Ahoj kamraci, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Ahoj, kamraci!
Dziś witamy się z Wami z naszego mieszkania.
Zanim wam powiemy, co tutaj dzisiaj będziemy robili, to oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek.
Żeby być na bieżąco z naszymi odcinkami, bo trochę ich się będzie pojawiać. Tymczasowo nie jesteśmy w podróży, ale w domu. Pogoda się troszkę popierniczyła. Teraz jak patrzę na termometr, to mamy 10 stopni. To jest w ogóle jakiś hit, bo my ponad rok nie mieliśmy takiej pogody.
Tak.
Jak myśmy wyjechali, no to wiecie, był wrzesień. Wcześniej mieliśmy w Polsce lato, wróciliśmy, był czerwiec. Teraz znowu mamy wrzesień i zrobiła się jesień.
No a że seria z Podlasia niestety dobiegła końca, a my nie chcemy się żegnać z Podlasiem, no to wpadliśmy na pomysł, że siedząc w domu przygotujemy danie z Podlasia.
Jaki rym. Jaki w ogóle patent, no nie? Wymyśliliśmy, że jako że tam nam smakowała babka ziemniaczana, no to wymyśliliśmy, że zrobimy babkę ziemniaczaną. Jeżeli macie ochotę, to zostańcie z nami i spróbujemy odtworzyć podlasiański przepis, jeżeli tak to można nazwać, a tak naprawdę to jakiś randomowy, do którego dodamy po prostu swoją wenę. Raczej Wojtek doda, bo Wojtek jest osobą gotującą, ja będę bardziej kamerującą, degustującą, ale postaramy się też, żeby babkę ziemniaczaną próbował ktoś jeszcze i ocenił, bo wiecie, my możemy ocenić i powiedzieć, że jest super, ale ktoś może spróbować i powiedzieć, że jest do luftu. Bierzemy się do roboty, zaraz pokażemy wszystko co i jak. I babo ziemniaczana, udaj się.
Jeżeli zastanawialibyście się, jaki konkretny przepis będzie użyty do tej babki, no to nie powiem wam, dlatego że ja ogólnie nie korzystam z przepisów, bardziej traktuję jako tylko formę inspiracji, więc przejrzałem kilka, zobaczyłem, jakie składniki tam mają być użyte, więc na pewno ziemniaczki, boczek, cebulka, jajka, no i lecimy. Co z tego wyjdzie, się okaże. Nigdy nie robiliśmy takiego dania, więc albo wyjdzie smaczne, albo w ogóle pójdzie do kosza.
Babko, babko, udaj się. Jak się nie udasz, to i tak cię zjem. Nie ma żartów, słuchajcie, z tą pogodą, nie ma żartów. Teraz o, akurat tak widać tutaj dziwnie to niebo, ale zobaczcie, no. Ojeju, jeju, jeju, jeju. Na pierwszy rzut <laughs> ziemniaki z ryneczku Lidla, no bo co, no nie mamy tutaj jakichś innych bliżej.
Mamy też cebulkę, no i mamy boczek. Do tego jajeczka. Jajeczka podobno 3 trzeba użyć, więc...
Tak? Tylko trzy? Jakoś tak mało. Zobaczcie, kto jest u nas na ścianie. Hehe, już zamontowany. Jurek. Święty Jurek.
Święty Jurek ma u nas pseudonim operacyjny Lurku. To jest Lurku i on tutaj nad nami czuwa.
Okej. No i pierwsze straty.
Czy to znak, że się nie uda?
Uda się, tylko tutaj mamy prawo fizyki, do góry nie poleci.
Lol. Wojtek rozpoczął już obieranie ziemniaków, a ja tylko dodam, że mamy piątek 13, dlatego tutaj to jajko chyba nam bęcło. A ja z tej okazji ubrałam, proszę bardzo, o Jasona, piątek 13, tego z Tajlandii.
No i z tego miejsca chciałem zapytać, jak wy obieracie ziemniaki, bo ja się tak nauczyłem obieraczką, tak mi jest wygodniej, ale wiem, że większość ludzi obiera jednak nożem. Dajcie znać w komentarzu, jak wy obieracie ziemniaki.
A tak jak mówiliśmy, jak pamiętacie z odcinka Rolnicy z Podlasia, odwiedzamy Gienka z Plutycz, no to proszę bardzo, dwóch najlepszych kolegów z lodówki, a z drugiej strony rzeczywiście towarzyszy nam Jastrząb i Gieniu. Mamy już obrane ziemniaczory, Wojtas taką całą armię ziemniaków naobierał. Z tyłu cebula.
Tutaj ziemniaków 2,5 kg przed obraniem, więc nie wiem, ile tam odpadło, powiedzmy 2 kg 300 tu będzie ziemniaczków. Dwie cebulki, a teraz najgorsze, co trzeba zrobić.
Tarcie.
Podobno mamy to zetrzeć na małych oczkach, ale czy to na tak małych? Może na tych będzie lepiej. Na tych zetrzemy. Więc teraz pół godziny dla mnie. Trzemy ziemniaczki, później mamy odlać wodę z tych ziemniaczków, co by skrobie oddzielić od nich, no i zostawić. Także na razie trzemy, do zobaczenia wkrótce.
Ja bym ci pomogła, ale wiesz.
No ale mamy jedną tarkę, więc
Nowe, nowe. <laughs> Nie no, słuchajcie, ja się nie nadaję. Wojtek to jest mistrz gotowania.
się okaże. Few moments later.
<laughs>
A few moments later.
Jak ci idzie?
No już powiedzmy, że w połowie jestem, więc jest okej.
Paznokcie uszkodzony, czy nie?
No, jeden się delikatnie zahaczył. Dobrze, że nie mam pipców, bo bym sobie uszkodził, a tak.
No właśnie. Zobaczcie, co tu się wyprawia. Babka ziemniaczana. Tak klasycznie, bez jakichś dziwnych maszyn.
In progress.
No, in progress. No i mamy już tutaj starte ziemniaczory. Naprawdę taka potężna miska, że ja nie wiem, ile tego wyjdzie, ale to będzie taka konkret babka, nie?
No teraz mamy odcisnąć te ziemniaki. Podobno jest to ważne, nie wiem, żeby odcisnąć te ziemniaki z tego nadmiaru wody i wodę zostawić w tej misce do oddzielenia się skrobi od wody, nie?
Kulka.
No jest tej wody. Ja to powiem szczerze, się nie znam na tych odmianach ziemniaków. Widzę, że te takie całkiem ładne, żółciutkie, ale jakie to są? To niby jakieś mączyste, tak się nazywało, że niby...
Zobaczymy. Zobaczymy. No dajcie znać, jakich wy używacie ziemniaków, jeżeli robicie babkę ziemniaczaną. I czy to są ok ziemniaki, czy nie. Wiecie, my nie jesteśmy specjalistami, ale no próbujemy.
Próbujemy. Tutaj mamy odstawioną tą wodę i tam, jak możecie z boku zobaczyć, tu już się skrobia oddziela.
A rzeczywiście widać, ty.
I zaraz to trzeba będzie ostrożnie tą wodę oddać, a w tym czasie pokroimy boczuś i wrzucimy na patelenkę, niech się już tam skwierczy.
Żarcie.
Wojtek! Tutaj już się patelnia rozgrzewa, żeby wrzucić na nią pokrojony w kostkę boczek. Włączę od razu chyba ten, nie? Czy nie włączać?
Włącz, włącz, tylko żeby nie huczał.
Okap. No on będzie trochę huczeć, no ale to mam nadzieję, że będziecie nas słyszeć, ale wiecie jak to jest. O, jaki ładny.
W tym czasie pokroimy w kostkę cebulkę.
O, kręci w nosie.
Już zaczyna, no.
Ojej, ale ostra.
Jest szalona. Boczuś niech się wytapia, jak się trochę wytopi, to wrzucimy do niego tą cebulkę. Razem to zesmażymy i będzie.
Okej. Ale tu skwierczy, ale skwierczy. A jak pachnie.
A jak pachnie, ja do tego od razu dorzucę cebulki. Tu są dwie cebule, zobaczcie jaki ładny jednorożec.
Może szczęście przyniesie, że ta babka będzie smakować dobrze, nie?
Nie wiem, zobaczymy. Na razie podoba się dla mnie.
No, dla mnie też.
Zobaczymy, jak to się tutaj poddusza, zarumieni, podsmaży. W międzyczasie, zobaczcie, odlałem wodę i tutaj została ta skrobia.
Ty, jakie to się zrobiło?
No, taki beton.
No, ej, to wygląda jak taki tłuszcz wytopiony trochę jakiś, nie?
No, ale to jest skrobia ziemniaczana, także no dodajemy, tak było napisane.
A co to ma dać?
No ma zamiast mąki, żeby nie dawać mąki, to że to ma zagęścić, tak.
Taki wypełniacz jakby? Wygląda trochę jak budyń.
No, później dodamy tutaj resztę składników i co z tego wyjdzie, czas pokaże. Boczek z cebulką się usmażył, odłożyłem na bok, co by się przestygł. Znaczy, co by się przestygł, co by przestygło. W międzyczasie zrobiłem dwie rzeczy. Włączyłem piekarnik, nastawiłem grzanie góra-dół i 200 stopni, co by się nagrzał, bo potrzebuję chwili, prawda? Tutaj wbiłem 3 jajka, no i teraz trzeba je ubić mikserem albo trzepaczką. Ja wybieram mikser, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. No i teraz tak naprawdę, żeby móc połączyć te składniki, czyli jajka z tą masą ziemniaczaną, boczkiem i cebulą, no to muszę poczekać, aż mi się piekarnik nagrzeje i wtedy połączymy to wszystko, wrzucimy to na blaszkę do piekarnika, no i jakieś półtora godzinki będzie trzeba poczekać i zobaczymy, co wyjdzie. Właśnie piekarnik się nagrzał i tutaj zaczyna skwierczeć, więc działamy dalej. Teraz przerzucimy tą naszą smażonkę do masy ziemniaczanej. Pachnie wybornie.
No pachnie po prostu przekozak, nie?
<laughs> Jak się skąd ty tą chustkę wziąłeś?
Chusteczka. No bo ja zawsze mam ręcznik papierowy gdzieś na podorędziu.
O, zobaczcie, jak pięknie to wygląda wszystko. Ojejku. A pachnie.
Teraz to wymieszamy.
Wymiędlimy.
No pachnie.
Patrzcie, jaki zdolny, nie?
Zobaczymy, czy coś wyjdzie, bo to wiecie, pierwszy raz człowiek takie rzeczy robi. Pachnie sztos, no. Teraz te jajka, mam nadzieję, że to się nie zetnie, nie zważy czy coś, nie wiem.
Wygląda jak bita śmietana trochę.
No bo to jest w sumie takie, no, bite jajko.
No, ciekawa jestem.
Ja też. Zaraz to chyba ręką wymieszam, bo ręce umyłem, a tylko jeszcze ważna rzecz. Nie zapomnijmy, przyprawy.
O, a co będziesz dodawać?
Tylko sól i pieprz. Podobno dość sporo soli trzeba dać. Damy świeżego pieprzu. Też niech będzie sporo. Jeszcze podobno majeranek się nadaje, ale patrzyłem, nie mamy majeranku, a już teraz nie będę za nim biegał. Pierwszy raz to wiecie, próbna wersja. Ręce myłem, żeby było jasne.
<laughs> I już chyba to słyszeliśmy, ale wierzymy na słowo, nie?
No, ale wiesz. Tak to jednak człowiek jak czuje tą masę, to inaczej wie, że o, ugniecione, a nie łyżką.
To teraz, miły panie.
Ja wziąłem sobie już tutaj, pozwoliłem w międzyczasie dać tą, jak to się nazywa? Papier do pieczenia.
I nic nie trzeba smarować, tak? Tylko na ten papier.
Nie, jak jest papier, to nie smarujemy, no bo jakbyśmy nie mieli papieru, to można by było wysmarować masłem, opruszyć jakąś bułką, tartą czy czymś i wtedy się nic nie będzie przywierało. Ja idę po łatwiźnie, bo to pierwszy raz.
Wiecie, to ma być taki przepis, który i wy moglibyście też odtworzyć, nie?
Dokładnie.
U siebie w domu.
Czy to nie jest za duża blaszka?
Najwyżej będzie takie bardziej płaskie, no.
Będzie bardzo płaskie. A jakie?
Co myślisz, że to przełożyć?
Zaraz zobaczę. Rozsmaruję?
Dobra.
Nie. Wiecie co?
Chyba trzeba do tej małej dać, co?
Za duża. No i właśnie tak się uczymy, no.
No tak, no ale to co? Przecież nic się nie stało.
Nic się nie dzieje. Już bierzemy bardziej taką keksówkę weźmiemy.
Zaraz przełożymy i tyle.
No to zmiana. Gorzej jak się okaże, że ta keksówka będzie za mała.
No inne już nie mamy, nie?
Nie mamy.
Ale ta chyba będzie w porządku.
No mam nadzieję.
Tylko będzie zbita baba.
Kto ją zbił?
No widzicie, no my tutaj nic nie udajemy, nic nie czarujemy, nic nie kombinujemy.
Nie ma, no to... Naprawdę robimy to po raz pierwszy.
To jest w ogóle spontan, zakochani w Podlasiu.
Nie wiem, czy tej wody też powinno tyle wyjść, ale...
Właśnie tak jest dużo jej, nie?
No.
Ale może akurat ona tak scali tą babkę, a może też sprawi, że będzie taka w środku, nie?
Nie wiem.
Miękka.
Nie wiem, zaraz wezmę łyżkę, trochę pozbieram.
Odsączanie trwa.
<laughs>
Dajcie znać ogólnie, jeżeli robiliście babkę, czy wiecie, czy tej wody tak powinno tyle być, czy nie. Najwyżej będzie po prostu fail. A może właśnie ona ma być, wiesz, żeby ona była taka mięciutka w środku.
Sprawdzimy to.
Końcowy etap, czyli baba leci do piekarnika. I na ile?
Właśnie tak 1,5 do 2 godzin jest podawane.
Czyli trzeba zaglądać będzie, nie?
Tak. No i wylądowała.
No i tam widać stopy Wojtka i babkę. A nastawiamy ten minutnik?
Tak, to nasz minutnik jest do godziny. Po prostu zrobimy na godzinkę. Nie, jest. Dobra, damy 90 minut.
Czas start.
Start.
Oczywiście w międzyczasie będziemy zaglądali, a tutaj możecie zobaczyć, mamy magnesiki kulinarno-żywieniowe na mikrofalówce, bo się wszystkie nie mieszczą.
<laughs> Hinkali, jest tom yum na przykład, jest bubble tea tajwańskie, jest banh mi z Wietnamu, także dzieje się tutaj nieźle.
Tu jest laksa.
Tu też mamy na przykład taką tablicę z magnesami. Trochę tego jest, a wszystkiego oczywiście święty Jerzy pilnuje.
A few moments later.
Jeszcze 11 minut 40 sekund. Jak to wygląda ta nasza babka? Wygląda, że tu się przyrumienia coś. No, no, no. Otworzymy na chwilę. O kurde, obiektyw nam zaparował. Zobacz, chodź zobacz, szybko chodź zobacz. Wygląda zacnie.
O kurde.
A jak pachnie.
Ja nie wytrzymam chyba z głodu już.
Dobra, zamykamy. <laughs> Jeszcze chwila. Aktualizacja pogodowa. Zobaczcie, co się dzieje. Kurna Olek. Zapowiadają jakieś straszne ulewy w naszej części <coughs> kraju. Najgorzej Wrocław ma oberwać, no ale zobaczymy. Bądźmy dobrej myśli i że będzie dobrze z pogodą i że babka się uda.
Sprawdzamy.
Chwila prawdy.
Co tam wyszło? O! Uuu, pachnie to.
Wygląda całkiem nieźle.
Wow,
Mam nadzieję, że nie jest surowe w środku.
No, ale wygląda, powiem ci, zacnie. Pachnie rewelacyjnie.
Mega. Tak to wygląda. Ukroimy kawałek. Zobaczymy,
Czy nam się ta woda nie zrobiła, nie?
czy to się upiekło, czy się nie upiekło, czy ziemniaki są surowe, czy nie. Wygląda, że chyba nie.
O ja, ty, dobrze to wygląda. Jak taki kawałek ciasta, nie?
No, zawsze można podsmażyć na patelni.
Z boczusiem.
Masz drugi talerz? Tu mamy. Na razie po kawałeczku.
No, daj mi ten, ja wezmę. O, zobaczcie, jeszcze tak z bliska wam pokażę, jak to wygląda. No, wygląda przepięknie. A pachnie, o wow. Kolejna porcyjka.
Strasznie gorące, bo to...
No gorące, gorące. A może chcesz łopatkę jakąś do tego, żeby to nałożyć, nie?
Nie, już mam.
Już przełożone. No wygląda świetnie. W ogóle zobaczcie, jak fajnie wygląda ta skórka. Ciekawe, czy będzie chrupać. Już degustujesz?
Dość taki chrupki.
No.
Gorąca, ale skórka super. Teraz sprawdzę, jak ten środek, zobaczcie, bo to takie... Nie no, chyba się upiekło. No smakuje jak babka ziemniaczana. Chyba przepis zagości na stałe w naszym repertuarze.
Mówisz?
Jest to pracochłonne, czasochłonne, ale taką jedliśmy tam na Podlasiu, no.
No co ty mówisz? Ja też chcę spróbować. Zapach, rewelacja. Ja sobie tak spróbuję, albo z tą skórką też, o.
No, taka fajna, dość chrupiąca.
Może najpierw tą skórę? Ty, dobra.
Nawet się udało, nie?
Ej, i dobrze, że ona miała to jakby ala białko takie, co scaliło, bo ona jest w środku nie właśnie taki drewniak, tylko ona jest taka mokrawa, ale jest na pewno dopieczona. Jeszcze spróbuję z boczkiem.
Dla mnie rewelacja. Delikatna, z brzegu chrupiąca, a to się dziwię, że ona w ogóle tak, nie wiem, czy ty nastawiałeś jakoś piekarnik specjalnie, żeby to tak chrupało, czy się tak po prostu ścięło?
Grzanie góra dół dałem.
Mega. Wygląda jak obudowana w takim ziemniaku z grilla. Tak fajnie chrupie, przyjemnie w środku, soczysta. Boczek też fajnie się tutaj z tym wszystkim komponuje. Dla mnie rewelacja, no babka po prostu taka z Podlasia.
Dla mnie się podoba. To my się zabieramy za zajadanie i damy wam znać później, jak posmakowało osobom, które też mają tego dania naszego spróbować. A my siadamy, bo jesteśmy głodni jak szlak.
Ole!
Smacznego.
Pół babki, naprawdę dosłownie pół babki zjedliśmy. Bardzo nam smakowało. Zobaczcie jeszcze tylko, jak ona tu wygląda. No, rewelacja. Powiem Ci, Wojtas, jak na pierwszy raz z babką jest okej.
To naprawdę okejka, nie? Jeszcze dostaliśmy ostatnio od kogoś z was pod filmem tipa, żeby zjeść ze śmietaną kwaśną, no ale dzisiaj nie zdążyliśmy kupić, więc mam nadzieję, że jeszcze się kawałek ostanie, że zdążymy kupić śmietanę i spróbujemy, jak babka smakuje ze śmietaną.
Ale to już chyba poza kamerami będziemy degustować.
Pewnie tak.
<laughs>
Pakowaliśmy trochę babeczki i ruszamy. Zobaczymy, jak naszym testerom posmakuje i czy będzie jeden tester, czy dwójka testerów. Wszystko się okaże, bo to jest wszystko na spontanie. Przyjechaliśmy do rodziców, ale zostaliśmy tylko tatę, także dla mamy porcja zostanie na później, a tata będzie testował na żywo. Proszę bardzo. Prosto z Podlasia.
Degustacja.
Dzisiaj robiliśmy przepis podlaski.
Co, może być?
Bardzo dobra.
Okej?
Bardzo dobra, Podlasie.
Zobaczcie, jak przepięknie wygląda.
Ty też byś chciała?
Może być mało słona, nie? No bo my żeśmy tak nie dosalali, ale
No.
Bardzo dobra. Jak smaki w tej, jak to było? Jak to było?
piesek też chyba by zjadł.
Gospoda? Ziemia brańska?
Gospoda, ziemia branicka.
Brańska.
Branżka. Bardzo dobre.
Całkiem dobra, nie? Jak na pierwszy raz wyszła.
Super. To się cieszymy.
To się udało.
No piesek też by zjadł, ale niestety to chyba nie dla pieska będzie. <laughs> Wróciliśmy, w ogóle szybka zmiana biżuterii, <laughs> bo przyszła paczka, to trzeba było szybko ubrać. Proszę, kolczyk, kolczyk. Nie wiem, czy widać, ale no nieważne. Wróćmy do tej babki. Okazało się, że tacie Wojtka smakowała babka, więc jesteśmy przeszczęśliwi. Bo to wiecie, był taki pierwszy raz w ogóle, spontanicznie to trochę wyszło. My od razu, tutaj mówię, nie jesteśmy jakimiś tam specjalistami.
Nie.
No spontan, po prostu chcieliśmy odtworzyć Podlasie, które nas tak zauroczyło.
Trochę się udało. Smak naprawdę był bardzo dobry. Wszystko wyszło, więc jesteśmy zadowoleni. Mama spróbuje, jak wróci do domu, bo mamie też zostawiliśmy, także ma nam dać znać, smakowało.
Tak, od razu tutaj z tej strony specjalnie zrobię miejsce, żeby wpuścić listę i będziecie mieć listę wszystkich składników, których użyliśmy, mniej więcej w proporcjach, których użyliśmy, także jeżeli macie Chęć, żeby odtworzyć ten przepis, no to tutaj wszystko jest napisane.
Tymczasem, jeżeli Wam się odcinek podobał, to oczywiście zostawcie łapki w górę, zaznaczcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek.
Dajcie też znać, czy Wam się taki odcinek podobał, bo jeżeli będziecie mieli ochotę, żebyśmy znowu coś ugotowali, a raczej bardziej Wojtek, bo ja tak wiecie, nie ogarniam do końca, chociaż coś tam pokroję, ale nie mam smaku takiego jak Wojtas, bo Wojtas to tak, to on się zna.
No i właśnie w tym miejscu, jako że powinien być komentarz odcinka, to dzisiaj nie zrobimy konkretnego hasła, tylko napiszcie w komentarzu, jakie danie mielibyśmy ugotować.
Napiszcie, jakie danie chcecie, żebyśmy zrobili.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ahoj!